Witajcie. E, The Forest sezon, nie wiem, e, któryś okaże się w praniu. Tam będziecie mieli e, pewne napisane w... No tam, gdzie to będzie pisało, tak? E, dobrze. Więc, no, kto ze mną jest? Oczywiście wiadomo kto.
Mm, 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 mm. A może ty byś mnie przedstawił, co? Bo... Tak, tak, co, co?
Mam się przedstawić?
Tak. <laughs> Dobra.
Dobra. No więc nie pamiętam jego niku, ale to jest Wojti ileś tam.
Dobra, zaczynajmy, bo mi się już nie chce naprawdę.
E,
To jest trzeci sezon The Foresta. W tamtych sezonach w ogóle nie przeszliśmy, więc w tym sezonie myślę, że przejdziemy. Nie wiem, ile to będzie odcinków, z pięćset, ale...
pięćset.
Może będzie z pięćset, ale no. Ja tam mam jakieś plany na zbudowanie olbrzymiej bazy, ale na razie nam się nie śpieszy.
Chłopca już z bazą żyje. Walizek nie zebrali już.
Kurde.
A, chwila. Options. Grafika. Włączmy sobie to wszystko na very high. Telen. A to telen. Telen!
O kurde. Zgłoś się, zgłoś się. A nie. Czekaj, co?
Co ty robisz?
Czekaj, czekaj. Kurde. To jest walkie-talkie, który nie działa. Co jest?
Nie no, działa. Ja słyszę.
Halo?
No.
To słyszysz?
Tak.
To bardzo ciekawe.
W którym mam to walkie-talkie?
Czemu w The Forestie nie ma voice chatu?
Już masz walkie-talkie.
No ale... Gdybyśmy nie mieli walkie-talkie, to by...
Jesteś gęsią.
Gdyby był... Co? A, czy to wszystkie walizki w tej okolicy?
Tak. Gorące walizki w twojej okolicy. Sprawdź teraz.
A gdzie on ucieka? A, już tam ucieka, po polu biega. Kanibal.
Dobra, jesteśmy w dupie.
Ja pamiętam, gdzie jesteśmy. Znaczy, chyba.
Chyba. Słowo klucz chyba.
Tutaj jak, jak pójdziemy sobie tą plażą, to tam będzie ten, ten, ten jacht.
No. Mhm.
Czy jacht? No to ten, ten mały frachtowiec.
O, wioska kanibalów. No, jak miło.
Hm, jak miło.
Nie rozwalaj tego. O kurde, no idź już. <laughs>
No, nie rozwalaj, za późno.
Nie, nie rozwalaj tego.
Jaskinia tu jest. Drodzy widzowie, idziemy od razu do jaskini.
No, będzie fajnie. Nie no, myślę, że nie.
Chodź, nie pieprzy.
Eee... Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
To nie była ta jaskinia, gdzie był ciapciak?
A co, masz pustą przestrzeń dużą?
No, tak trochę.
O kurde, to może być on. Nie ma takiego problemu, którego nie rozwiążemy.
Damy radę, mamy dwa patyki. Albo i nie, dobra, jest tutaj jeszcze niżej.
No, ja uciekam. Weź się zsuwaj na shifcie. Człowieku. Gdzie ty jesteś?
Okej, widzę wodę, to na pewno.
No to co? Na bombę.
Okej.
Pierwszy odcinek do jaskini. No coś nieprawdopodobnego. Zginiemy w pięć sekund.
Nie zginiemy.
Nie mamy nic.
Ty gadasz.
Ten już to...
Ja mam widzę.
Mhm, a ja mam...
O, jeszcze niżej tu jest, chodź.
Mi się coś tu nie podoba.
Mi się nie podoba, że tu jest tyle wody. O! Pasażer znaleziony. Fajnie, fajnie.
A mi się nie podoba, że wchodzimy do jaskini pełnej nie... Co ja zro... Co ja zrobiłem?
Nie wiem.
Głupie skróty klawiszowe. Jezu. Ja właśnie zjadłem bardzo dużo potrzebnych dla nas, dla nas przedmiotów do przeżycia.
Oj, jak fajnie.
O kurde, no! Na czym się sikierę bierze? Ja muszę sobie zbindować sikierę, naprawdę, bo to jest bardzo, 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 bardzo ważne. Znaczy ja wziąłem patyk zamiast sikiery. Matko boska. Gdzie ty jesteś?
Właśnie, bo tu się da bindować, nie? Tak, da się bindować. To trzeba plecak. Nie, no.
No to to... Notatka.
Aha.
Albo zamarzniesz, co ty robisz? Ple, plecak. Na którym jest sikiera? Sikiera z samolotu jest na czwórce. No to bardzo ciekawe.
No jak mogę to zmienić? Czekaj, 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 czekaj.
Czekaj, czekaj. Bo tu, tu, tu się jakoś to robiło.
Taśm.
To się dało jakoś.
No to się dało jakoś, ale no, cóż. Otwierać! Jezus! Nie, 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 nie! Ej, tu jest ciapciak, tu jest ciapciak!
Co?
Jego dzieci są.
O.
Jezus, to tylko ty! Mama mia.
Hm.
No to wygląda bardzo... Ej, to jest bardzo przyjemny kącik dla mnie, a to zostaje, nie wiem jak to. O, i walizka z ubraniem. Chętnie przyjmę. Ubranko, jakieś cieplejsze.
Mm, dobra.
Ale chcesz, tutaj są leki.
Chcemy walczyć z Ciapczakiem teraz?
Nie, ja bym chciał coś.
U góry jest.
Nara! Nara! Ja się nie zbliżam, nie? Bo mm, ja mam złe przeczucia. Nie chcemy się bić z nim, na pewno. No chyba, że zrobimy coś takiego.
Dobra, ja, ja mam dzidę, ja dam radę. Mogę podpalić dzidę?
To pana to. Nie.
Aha, mogę ulepszoną dzidę zrobić, ale co mi po ulepszoną?
Halo!
Dobra, to zrobimy coś takiego.
Ciapciak, gdzie jesteś? Bo mi zaraz to gruchnie. Gdzie on jest? Bo ja go atakuje! Masz to!
Dobra.
Jezu, do niego się odwróciłem. Mama mia. Uważaj, on dużo bije. Czy my się chcemy z nim bić?
Tak.
Może weź mi to pomóż, bo ja taki bezbronny jestem. A, zrobię łuk własnej roboty, co zawsze działa. Oj, nie mogę zrobić, bo... Dobra, zrobię dzidę.
Okej. Chodź tu.
Połączę dzidę i dam se, dzidę dam sobie na jedynkę. Traf w niego!
Dobra, trochę mu tam zadałem, nie powiem, że nie.
Zada... Traf w nie... Rzuć w niego dzidą, zadasz mu pierdyliard obrażeń.
Mówisz?
Dostał? Nie wbiła się. <laughs> O kurde.
O kurde!
Jeszcze ich brakowało. Giń! Oj, spoko. Odpaliłeś mnie jak mogłeś.
Sorki.
Ej, umierał. Umarł. On umarł.
O.
Będzie kanibal od tyłu. Ja sobie to założę już.
Kanibal. O kurde, drugi.
Ja sobie, ja sobie to od razu założę. O kurde. Gdzie są kanibale? Ej ty, chłopie.
Dwa.
Chcesz mieć... Yy, nie wiem. Chcesz mieć problemy? Ej, dawaj.
<laughs> Chcesz mieć problemy?
Nie, ja bym stąd wyszedł, nie? Bo to nie ma sensu, naprawdę. Chodźmy stąd.
Nie no, Ciapczaka zabiliśmy, dobrze jest.
Zaraz będzie jeszcze ten inny.
Dobra, o kurde.
Ja uciekam.
O, nie.
Ja się na to nie pisałem.
Ja się na to nie pisałem. O, no, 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 no.
Dobra, ale zabiliśmy siewczaka. Pierwszy cel wykonany.
No.
To już coś. Mm. Kurde, boję się trochę tutaj chodzić, bo jak ja czuję, że zaraz spadnę, nie?
To spadniesz, nie spadniesz.
To jest wyjście na górę? Nie. Nie, no i ja wychodzę i jest noc.
A wiesz, że tak będzie?
No to...
No to...
Ja mówię, że nie.
A ja mówię, że tak.
No to dobra, o pięć złotych. Myślę, że masz.
Ile?
Myślę, że coś ma za pięć złotych. O pięć złotych.
Panie, idź pan.
Wiesz, co można kupić za pięć złotych?
W tych czasach to nic.
Mhm.
<laughs> No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz?
Ty nic nie zrobisz. Spadniesz z tej liny. Jak wejdę na górę, to ucinam tą linę, nie zostajesz tutaj na zawsze.
Znajdę inne wyjście.
No. Jak przeżyjesz, to mnie zabij.
<laughs>
O, dzień. <laughs> Ej, co jest? Wyszliśmy innym wejściem?
Nie, to samym.
A, faktyko. To, to wygląda bardzo fajnie.
No.
Chodźmy. Gdzie by... Gdzie byśmy się mogli osiedlić? Bo musimy coś...
Osiedlić?
Musimy sobie zbudować chociaż taki podstawowy szałas.
No też racja, już jedenaście minut to trwa. Gdzie jesteś?
Aaaa!
Aha, okej.
Dobra, chodźmy tędy.
Gdzie?
Tylko się nie pomocz.
O, tu.
To nie tak, że mi się nie chciało do ciebie iść.
Pewnie tak.
No to, to nie tak wcale. <clears throat>
No chłopie, w ogóle.
W ogóle, człowieku. O kurde, spadłem. No dobra.
Aha.
Ale tędy mogę przejść.
Wszędzie da się przejść, jeśli się tylko chce i potrafi.
Kurde, <laughs> kurde. To mi się nie chce. E, dobra. E, tędy, tędy, tędy. No dobra, pójdźmy sobie tędy. Po co mamy zapalniczkę? Zbieraj kwiaty, będą potrzebne do...
Aha, to, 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 to nie Minecraft. <laughs>
Do, do tego, e, nie do barwników, <laughs> tylko e, do tych, tych, tych ziół. Tu są kolejne walizki.
Walizki. Bardzo dobre te jagody są, chłopie.
Czy ty zjadłeś e, e, jagody z, z e, żółty, nie żółtymi, tylko biały, białymi liściami?
Oj. E, nie.
No, to dobrze. <laughs> Gdzie to kurde poszło? Halo, co to ma znaczyć? Ej, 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 co? Ile mam strzałów? Człowieku.
Zjadłem z niebieskimi.
Ja mam trzydzieści strzał. Ej, w sumie, czekajcie. Ej, tam kanibal. To był kanibal? No, jak się robi łuk?
Al, albo kanibal, albo ja. Albo jedno i drugie.
No co mam, to nie chcę jedno i drugie. E, jak się robi łuk? Łuk własnej roboty. Jeden to, jedno to i jedno to.
Hmm.
Bingo, bango, bongo. Dobrze.
Cały płonące broń.
No i mam...
Rakiety śnieżne.
O, to spoko. Mam łuk ze strzałami, więc spoko.
Dobra, też sobie zrobiłem łuk. Git jest.
Chcesz strzały?
Nie, mam.
Dobra. Tam kanibale biegają. Dobra, chodź, ja, chodź, ja mam fajne miejsce do osiedlenia się.
Chodź za mną. Gdzie?
Jak kiedyś grałem sam w The Foresta, to zawsze się tam osiedlałem, bo to po prostu najlepsze miejsce.
Myślałem, że powiesz, bo tak.
Każdy chce mieszkać nad morzem. Czekaj, skoro tu jest święte drzewo, to tu będzie może... O, tam. Tam jest te drzewko. Tam musimy iść. Tylko poczekaj, napiję się Spr- Sprite'a.
Nie chlej tyle.
Cicho.
Pijaku, alkoholiku jeden.
Powiedziałem Sprite. Nie ufasz mi? Naprawdę? Jezus Maria. Patologia.
Oczywiście skaczemy, żeby nie marnować tyle. O, królik. Odkryto nowe zwie... O, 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 jagódki. One są akurat dobre. Ta plaża tutaj. Znaczy plażyczka.
Otwórz oczy.
Weź, bo jeszcze nie wiem, co się stanie. To jest najfajniejsza plaża na osiedlenie się. Jak kiedyś grałem sam, to zawsze lubiłem się tu osiedlać, bo tu jest taki spokój i cisza. Potem i tak będą mutanty tutaj przychodzić, ale to taka ciekawostka.
No.
O, pa, rekin. Żywy.
Żywy.
Trzeba ukrócić jego męki. Opa, widzisz?
Chyba ukrócić jego męki.
Mamy trofeum. Ale lepiej, żeby zrobić sobie ten domek w lasku. Tutaj na górze sobie zrobimy. Pierwszy domek.
Gdzie jest moja piłeczka? Piłeczka?
Tutaj myślę, że będzie ok. Dobra.
Piłeczka? Gdzie jest piłeczka, draniu? Gadaj!
Jaka piłeczka?
Piłka, pewnie zjadłeś ją.
Co?
Gadaj!
Ja naprawdę muszę, kurde, nie wiem. Nie wiem. Ja muszę chyba do nagrywania kolegę zmienić, nie wiem, bo to jakiś wiewiórka gada piłkę mu niby zjadłem, nie wiem, co się dzieje. Dobra. Na początku zrobimy sobie taki mały szałasek. Szałasek. Kamienia jednego potrzebuję. A, a tu, tu jest, dobra. I teraz kłod.
Pyk. Pyk.
Jak nie chcesz patrzeć, to chociaż tu... Jak, <laughs> co?
Pyk.
Jak nie chcesz pomagać, to chociaż tu patrz, jak Bob budowniczy robi.
Pyk. Tu, tu. Pyk. O, piłeczka.
Ty, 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 ty.
Iu.
O, dalej działa ten bóg, czy nie?
U.
Nie działa. Chyba nie działa.
No nie, nie, nie. Nie trafiłem.
Chyba, chyba naprawili tego buga.
Jakiego?
Mm, znaczy, nie chciałem po prostu testować, bo myślałem, że mnie zabije, ale myślałem, że da się ten drzewa nakierować w taki... Yy, o kurde. W kierunek, który ja bym bardzo chciał. Profesjonaliści budują tu domki. Dom.
Kurde! Co mnie patykiem rzucasz?
Co kurde, co, co tam się dzieje?
Ty sobie wyobrażasz. Nic, z kanibalem walczę.
O, rano się robi, a nie, <laughs> rano się robi.
Ty, kurde, gnoju jeden. Mnie to patykiem będziesz rzucał.
Nie wiem, czy ja chcę to testować, ale dobra, stestujmy. Działa dalej, działa, działa, o kurde.
Nie. No, to, to, to najważniejsze jak działa. No, jak ma nie, jak będzie nie działać, no to po co?
A jeszcze tutaj takie fajne, kurde, zrobimy sobie fundament. Fajne fundamenty. Kurde, spadły oba. Dobra, ja myślę, że mm, pójdźmy spać. Ja idę spać. Zzz. A wy w międzyczasie, widzowie, możecie sobie popatrzeć na widoczki. Widoczki piękne są. Dobra, ho, ho. Idę na ten statek, widzowie. Idę na ten statek i chyba to już będzie koniec przygody na dzisiejszy dzień. Bo jest późno, ja jestem zmęczony, więc... O, patrzcie, rozgwiazda. Pierwszy raz widzę rozgwiazdę. Tędy od kamienia się trzeba odbić. O, i płyniemy tam. Kurde, nawet nie pamiętam, z którego ta gra jest roku. Tak naprawdę, ale już Sons of the Forest wyszedł. Znaczy, rok temu wyszedł, ale wyszedł. Jest spoko. Ta gra się naprawdę fajnie rozwija. Napiję się, zjem sobie batona. Tu jest to miejsce na, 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 na kartę. Mm, ty, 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 ty. O, co za butle. Lina, lina, lina. No i myślę, że możemy do niego wracać już. Ty, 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 ty czujesz głód. No to zaraz sobie upolujemy królika, nie?
Dobra, potem. Mm, niam, niam.
Ale postać jest trochę, troszeczkę głodna, więc trzeba coś upolować. Coś... Pożywienie.
Hmm. Co by tutaj zrobić?
Am, am.
Amu, amu. <laughs>
Am, am. Ten już wszystkie walizki rozpakował. Jezu, fajnie się walizką turla. A tu jest ta fotka.
O, wiem. A nie, bo to jest już oznaczone.
Linę to sobie weźmiemy. Dobra, no i jak on nie chce iść tam do, do tego, to myślę, że ja sam sobie pójdę.
A, zginie.
<laughs> A, zgiń.
A, zginie, ja się zajmę domem.
Dobra, o, królik. Dobra, nie będę gonił, bo co?
No, jak chcesz tak ryzykować, to proszę bardzo. Nie opłaca się.
Gdzie jest jaskinia? Tutaj. Dobra. Patrzcie, widzowie. Zrobimy sobie mm, to.
Robię profesjonalne ognisko. X D.
Robimy sobie jeszcze e, to, to.
Szykuję plan podboju świata. No niesamowity człowiek, naprawdę.
<laughs> Niesamowity człowiek, naprawdę, niesamowity.
Niesamowity człowiek. Musimy zrobić hodowlę kamieni. Znaczy,
Hodowla kamieni. No, nieźle.
będziemy rozmnażać kamienie. Widziałeś kiedyś rozmnażanie kamieni? Znaczy to temat nie na dziś, ale
No,
na jutro. Yy, powiem wam jak się powiem wam jak się kamienie rozmnażają, bo on was nie, on was nie nauczył biologii.
na jutro. Dobra, widzowie. Chodzimy tam.
O, piórko. A potrzebuję coś do jedzenia. Gdzie jest jakiś fajny wróbelek?
Wróbelek.
Wróbelku. Cip, cip, cip.
<gasps> Okej. Mm, osobiście nie chciałem do takiej jaskini iść.
Ha!
Myślałem, że to będzie bardziej bezpieczniejsza jaskinia.
Ja wiem, co to już za jaskinia, kurde. No to jest taka jaskinia troszeczkę sus.
Mm, tak.
Tam się nie...
Możemy sobie tam zejść i po prostu odbiec. I myślę, że tak zrobimy.
Ha! Co to ma znaczyć?
O, aha, akurat sprinta nie mam. Dobra.
A umrzyj!
A, umrzyj.
Ja cię nie będę ratował.
O ty, ciulu niemyty, chamie i prostaku.
Co? Nie, naprawdę, nie. Ostrzegałem. Ja ostrzegałem, a ty tam poszłeś. To nie moja wina. Bo ktoś nalegał. Dobra, gdzie jest jakieś pożywienie, bo mnie zaraz coś y, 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 z, odszmuli, nie? Bo naprawdę.
Oczmuli.
Bo ognisko się jara, ja nie mam pożywienia. O kurde, ciało kanibala. Spadłeś mi z nieba. Kurde, dzięki.
<laughs> Mm, ale smaczny kanibal. Oj.
Przynajmniej nogę ma smaczną.
Mm. Miałem tutaj dużo nóg. Chcesz jedną?
Co masz?
Dużo nóg.
Nie, ja sobie to utnę.
Dobra. Ja mam tutaj już gotowe ucięte, jak do sklepu.
Jakby on nie ma głowy.
Oj. A to, to, to mój kanibal, ja mu tam uciąłem.
O, zjem sobie nóżkę. Myślę, że jedna wystarczy. Ale ona jest w ogóle surowa? Znaczy, <clears throat> dobra? Świeże, świeże. No i tak ma być!
<laughs> Tak ma być, mamma mia.
Mamma mia, pataciano, manana. Ja wszystko wypiłem właśnie, tak? Jakby nie mam wódki. Nie, Sprite piję.
Dobra.
Dobra.
Idziemy tam na niego, widzowie.
Co?
Czekaj tutaj na nas, jak widać.
Wiesz co, jakby...
Okej.
Jak po mnie przyjdziesz, to ja cię zastrzelę po prostu.
Okej. Dobra. O kurde.
Zjedz.
Dobra, podpalił się.
Zjedz tą zupę, tu, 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 tu.
Ojeju. Ojeju.
Zupa Mariana.
On dużo zadaje.
E, dobra, e, jak zrobić ogniste strzały? Bo mnie to najbardziej obchodzi. Jak się robiło ogniste strzały? A! Jeszcze ta butelka, nie wiem po co, ale mm, tak musi być.
Dobra. E, szybko ekwipunek i leki sobie zjemy. E, leki pod którym mamy? Leki mamy pod czwóreczką. Dobra.
Ta, na, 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 na.
Leki pod czwóreczką. Damy radę. Jeszcze raz.
Kurde, noga się pali! Jezu, dobrze.
Ratuj ją!
Dobrze, że zjadłem w ostatniej chwili. Mam dwie kasety. Kaseta jeden i kaseta pięć.
A ja mam jeszcze kaseta dwa. Gdzie ten ciulmul? Ej, ciulmul, gdzie jesteś? O, dobra.
To są ogniste strzały. A czemu one są z drewna, jak były z, z metalu? Jakby...
Dobra, dawaj go.
Dobra, idę ci tam pomóc, bo jak ja widzę, jak ty się tam męczysz, to aż mnie główka boli.
Dwa. Dobra.
Bo się mnie nie pozbędziesz. Dobra, idę tam. Weź tam, nie wiem, zrób, żeby nie zginął, bo naprawdę chcę go zabić.
Dobra.
Dobry. Ja w sprawie e, tego pana skoczącego. Weź tu strzały podpal, naprawdę.
Dobra.
Czemu nie podpalasz strzał? Hello! Szmulen!
Mulenguten?
Idę już. Tylko moja postać jest upośledzona i nie umie zapalić strzał, czaisz to?
No hej.
Gdzie on jest?
Tam gdzieś.
Chodź tu! Jestem za dobrym łucznikiem. Ej, idą do siebie te... Jego dzieci. Uważaj, on tu był.
Oj.
No, moje strzały.
Boże.
Podpalił się! Haha.
Czy to ja dziecko podpaliłem?
Szmul.
Kurde, no nie pij Sprite'a. Załóż kolejny paskod.
No i co, widzowie?
Ja myślę, że możemy tutaj...
Mówiłem, że go sam zabiję.
<laughs> No sam. Myślę, że możemy tutaj skończyć ten odcinek.
O, czekaj, chodź tam zapiszemy.
Jeszcze go tylko tutaj popcham, nie?
Łano. Ta, małe gówna. Zdychaj. Ty, zdychaj.
Nie, wiesz co, myślę, że możemy tutaj przy tym cielsku zakończyć odcinek, a sobie zapiszemy sami. Sami sobie zapiszemy, więc...
Okej. Dobra. No to... Mm, to.
No to co, myślę, że wam się podobało. Yy, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach. No i co, zostawcie łapkę w górę, suba. Fajnie by było. Ym, I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Ała, kurde, z tej pięknej gry. O, dobra. E, no to co, do widzenia.
No. Na razie trzymajcie się. Hej.